Kto z Was posiada w domu skarbonkę w kształcie świnki? Czy wiecie, skąd się wzięła? Jeśli nie, to dziś przychodzimy do Was z odpowiedzią w ramach naszego cyklu Finansowy Wtorek. Zanim jednak to nastąpi, musimy cofnąć się w czasie, ponieważ skarbonki były znane na długo przed tym, zanim pojawiły się prawdziwe banki i były miniaturowym domowym centrum oszczędzania. Pierwsze prawdziwe skarbonki pochodziły z czternastego wieku z Jawy. Mieszkańcy Indonezji już wtedy korzystali ze skarbonek w kształcie świni, a dokładniej pewnej odmiany dzika. Jednak dopiero w dziewiętnastym wieku pewien brytyjski garncarz zrobił pierwszą skarbonkę w kształcie świnki. Podobno wykorzystał w ten sposób grę słów i połączył rodzimą nazwę gliny przeznaczonej do produkcji skarbonki, pig, z wymyślonym przez siebie kształtem skarbonki. Pierwsze modele nie zawierały otworu na brzuchu, który pozwalałby łatwo wydobyć zgromadzone w skarbonce oszczędności. Żeby wydostać pieniądze, pierwsze świnki trzeba było po prostu rozbić. Otwór na brzuszku świnki pojawił się dopiero później. Obecnie pochodząca z wyspy Jawa sześćsetpięćdziesięcioletnia skarbonka w kształcie dzika wyceniona została na niemal dziesięć tysięcy dolarów.